A więc dzisiaj rozmawiamy z kapitanem, no i jak na razie, no jednym z najlepszych zawodników Korony Karnaty.
No bez przesady, bez przesady.
Co pan dzisiaj powie o dzisiejszym meczu? Czy był udany?
Był jak najbardziej udany, najlepszy ze wszystkich.
No, z F C Chaosem byście skazali na, poza, na pożarcie. dziesięć do zera to takie typy, jeszcze takie najniższe były na stronie, a tutaj...
Najniższe. Ja słyszałem trzydzieści osiem zero.
O kurwa, no nie, no nie, to nawet tak
Oni tak na nas nie wygrali, bo powiem ci, że ten.
Je, jeden z
kibice nie mówią.
Bo mieli masę do wystrzelenia, to wiesz, wiesz o co mi chodzi.
porywem dla nas, ale dzisiaj pokazaliśmy klasę.
Nie no, pokazaliście klasę i to jeszcze w osłabionym składzie,
A, a my ani, ani jednego nie
Bez
okrojony, nie było...
mieliśmy, zauważ.
rezerwowych, dzisiaj grał tylko i wyłącznie pierwszy skład.
A co pan powie o nowym zawodniku? Florian, niejaki Florian, kto to jest?
Florian to nasz nowy nabytek, kupiony w, w ostatniej godzinie okienka <laughs> transferowego.
Z jakiego klubu przyszedł? Z wolnego transferu?
Floriana.
No, na pewno Florian będzie symbolem, będzie na każdym meczu, bo widzę, że przyniósł szczęście.
Będzie. Przyniósł szczęście i będzie.
Będzie na każdym meczu. Dobrze, jeśli pan to zadeklarował.
Co? Mogę dzisiaj
No, gratuluję dzisiaj siedem do dwóch.
Dziękuję, dziękuję kibicom Korony.
A, podaj, podaj, no to dobra. A to masz miejsce. No dobra, to sobie podaj.
Jesteście najlepsi ultrasi, najlepsi w całej lidze.
To ja Maciek jednak podjadę z Miłoszem.
Dziękujemy również dla Korony kapitan zarazem to jest najlepszy zawodnik Korony Karnaty, Bartosz Libera.
Dziękuję.
Teraz tutaj daj Adi Maryniak, oddaję głos do studia.